Siemanko ludzie, z tej strony Bolek, a dzisiaj jak... Siemanko ludzie, z tej strony Bolek, a dzisiaj sobie nagramy Case Hero, odcinek numer 2, betowanie. Nie wiem, czy coś pobetujemy, bo po ostatnim odcinku troszkę zbiedniałem. Nie no, serio, bo właśnie w kij zbiedniałem. Miałem 100 tysięcy, 40 tysięcy, teraz mam 11. Jeszcze mam wpis skrzynek, więc czekajcie chwilę, pootwieram te głupie skrzynki. Muszę to przyciszyć. Mamy plan szalony, Scooby-Dooby-Doo, Ekarkiu. Mamy plan szalony. Dobra, wali te skrzynki. Idźmy to kupmy. Tym więcej zarobimy szybciej. Tylko żeby mi coś dropło fajnego, a nie to mi tak da jakieś śmieci. Spokojnie, jeszcze muszę posprzedawać tutaj, tutaj, wszystko spokojnie, poczekajcie. Myślę, że macie czas, widzowie. No i jak ja jestem głupi, teraz nie mam czym betować, bo nie mam jeszcze 5000, ale te skrzynki. Ja miałem nie sprzedawać różowych. No się popieprzyło, bo tam miałem dużo właśnie fajnych. Jezu, te reklamy zaraz na peryka wezmę. Hashtag dziwność. Walimy to, otwieramy. Dobra, czekajcie chwilę. Idziemy na sami. Muszę sprzedać te fioletowe. No i dobra. W ekwipunku mamy jakieś 4000, ale cicho. Uuu, jakaś różowa nam dropła. Tak, dokładnie. Kurde, teraz nic. Chyba ostatnia putka. 3. Sobie zobaczymy, co nam dropnie, tylko nie ukulele same. Dobra. Jest za 250, więc idziemy pobetować sobie na małym. Dwie niebieskie. Kurde. A, wbiłem. Myślałem, że się kręci już. Jak widzicie, trochę hajsu mam. Następny odcinek to będzie opening cobblestone'ów. Piszcie, czy chcecie w komentarzu. Pod ostatnim filmikiem wbiliście 3 łapki. Dziękuję wam za to. Pod tym filmikiem dobijcie 4 i następny odcinek. Zgadnę? Kurde. Zaraz go na pereta.
Na razie mam prawie najwięcej procent szans. Szansy zaraz może wejdziemy na medium. Nie na medium, tylko na tego średniego. O, zaraz wiem, jakie skrzynki otworzę. Wiem, że zbiednieję na nich w kij, ale je otworzę. Dla widzów co się nie robi, co nie. Wygram. No nie, no dobra, poczekajcie. Takie itemy to były. O, ta emeczka jest piękna. Polecam. O, ja też miałem dużo ich. Mamy plan. Aha, ja zapomniałem, że mam dużo tych line string. A, bo ja wcześniej przy becika. Dobra, patrzmy na koski. Dobra, wbijamy dla widzów się robi wszystko, więc wbijamy. Jolo. Mam prawie najwięcej procent. No, chciałbym to zgarniać, bo nie mam czym betować, wiecie o co chodzi. Błagam, błagam, bolek, bolek. No nie, no, dobra, mam to w uchu. Zbiedniałem. Dobra, sprzedam te skrzynki, ja ich nie chcę. Jezu, ile tego jest. Dobra, już jest mało. No. Dobijecie 4 łapki i następny odcinek. Zostawcie subskrypcję mojego kanału, bo w następnym odcinku będzie rozdawanie jakichś kosek. Rozdam, kto napisze pierwszy komentarz, poda swojego ida z tej gry, to mu dam tą koskę. Myślę, że się opłaca taki Butterfly za 8 stówek. No każdy by chciał na początek, nie? No jak ktoś zaczyna grać, no to mu dam. Nie, no dobra, mało. Dobra, szybko nie otworzę wiki. Coś mi dropło? O, jest kałach jeden. Bo te kałachy są spoko. Ten kałach. Fioletowy sezon. Co? Aha. Dobra, więc tu w ekwipunku mam ogółem 3000, ale poczekajcie. Bo zawsze chciałem kupić to. Patrzcie, to jest howl. To jest howl. Ogólnie to są spoko itemsy, ale te skrzynki są drogie, nie? A to się praktycznie nie da howla dropnąć. Patrzcie, jaka kupa. Chyba mi howl dropnął. Jak mi dropnął, nie dropnął mi howl. Syzytka.
Ostatnie 5 skrzyneczek. Zobaczymy, co nam dropnie Electric Hive, więc całkiem, całkiem. Wcale nie tak źle. Dobra. Na pewno sprzedam to. Nie chcę tych takich tanich jakichś. Sety sobie zostawiam. No i wszystkie fioletowe elo. Wiem, że tam była płyta, ale walić. Dobra. Więc mamy jeszcze jakieś 2000, ale tak w punku mamy 7, więc idziemy sobie pogotować. Film trwa około 10-15 minut, coś takiego. Między 10 a 15 minut. Jakby co, to zaraz wam pokażę program, którym nagrywam. Jeżeli chcecie, nie? Dobra, wbijamy na sobie tu. Czekaj, któraś kosa była dla was, o ten butterfly, to sobie zostawiam. To jest dla widzów koska, więc ja nie będę obstawiał. Dobra, czekajcie, zgarniemy takie 3000 na 16%. Chciałbym, nie powiem. A, Szymka Kowalski. Dobra, wbijmy płytką, jakimiś tutaj płytkami, bęk. I dobrze, że nie. Zaraz sobie pobudujemy troszkę na małym, troszkę na średnim, wiecie o co chodzi. Bo bieda w tym ekwipunku. Ostatnio miałem 120 tysięcy, miałem 98% szans, weszłem na nielimitowany, wyszłem za 100 tysięcy, jakiś Rusek mi snajpnął na 5%. Myślałem, że rzucę tym telefonem, o na tym weszłem. Za 90 tysięcy mnie snajpnął jakiś Rusek. Cygan. Dobra, stworzymy sobie coin flipa. Scooby-Dooby-Doo, mamy plan szalony. Nie, tego nie chcę przerąbać, dobra. Nie, kostkę dam. Dobra. Za 4000 coin flip w ekwipunku. Mamy, ile my tu mamy? A, za moje to nie mam. 1000, no więc spoko, jeszcze sobie. Przy okazji wbijemy na małego jackpota dwa razy. Więc następny odcinek będzie z Kevinem. Polecam, wbijajcie na jego kanał. Jakby co, to nagrywam telefon na telefonie, żeby nie było. Scooby-Doo, czy to zgarniam prawie? Oj, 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 a, mamy plan szalony. O, mam najwięcej procent. No już nie.
Zobaczmy sobie na przykład, to masz pokoik, dobra, na pokój, no spoko. O, tutaj już się zaczyna kręcić, więc spoczko, spoczko. Czy chciałbym to zgarnąć? Bo to zgarniam. Jest! Perfekcyjnie zgarnąłem sobie becika. Więc może mamy itemsy, jest czym wbijać. Zarobiliśmy. Dobra, wchodzę. No, wbiliśmy. Czekajcie, znowu ta koska. Ogółem skiny są takie w beciku. Ja bym chciał to. Ja bym chciał to. Jest! Jaki fuks, zgarnąłem tą kostkę. Jej. Nie no, wyjaśniam ich perfekcyjnie. O, następna kosa, nie no. Już ja trochę wzbogacam, no 2000. No, to, no filmik już 10 minut trwa. Więc jeszcze dwa bety i kończymy. Coś takiego. Zobaczymy, czy znowu to zgarniemy. Chciałbym. I to zgarniam tutaj. Ja bym chyba pan. Dobra, czekajcie na... O, ktoś był do nas. O, mamy knajty. To nie, no ja to zgarniam, ja to zgarniam. Aha, on ustawił meduzę nawet. To moja jest. Patrzcie, co mogłem wygrać. To były moje, to były moje, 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 moje. O to no, mogłem wygrać meduzę. Tutaj jakieś karambity, gloki, knajty, no nie no. Dobra, zostawiam tylko tą kostkę, która była dla was, a resztę muszę sprzedać. Nie, nie. Kurde, za późno. Nero niebieskie. Dobra, teraz w ekwipunku 1000 coś jest. Poczekajcie chwilę, bo mi coś tu wyskakuje.